Są to pisanki ze zbiorów pani Beaty Mozolewskiej, stojącej tutaj obok mnie.
Proszę Państwa, ja powiem tak, że ja przede wszystkim chciałabym brawami nagrodzić wszystkich tych twórców tutaj, którzy te pisanki wykonali. Ich tu nie ma, ale ja naprawdę bardzo dobry kontakt miałam z tymi wszystkimi twórcami. Znam historię tych pisanek i myślę, że im należą się brawa. Ja mogę powiedzieć tylko tak, że z jakąś tam pisanką mogę mieć jakąś historię swoją, prawda? Bo są różne historie, to może powiem o swojej pierwszej pisance, bo ona jest taka dosyć najciekawsza. Bodajże około piętnastu lat temu zaczęłam zbierać to wszystko. Ale to jest tak, że czasami jest tak, że jest rok, no, gdzie na przykład jest dużo okazów, czasami nie ma nic, no bo to nie ma takiej, prawda, zasady. I pierwsza moja pisanka przyjechała bodajże przez, kupiona była przez taką y, <laughs> wysyłkową, wysyłkowe Allegro tak zwane. Kiedyś skrzyneczki w blokach były takie duże, szerokie. Pani zapakowała takie malutkie opakowanie po kakao i listonosz ją tam sobie włożył. Wcisnął ją po prostu tak. No i to była moja taka pierwsza pisanka, którą przyniesiono w takich skorupach. Oczywiście pani przeprosiła, odesłała. No i później to już tak było po kolei. Tak jak y, wystawa była zatytułowana, to są pisanki świata. No pisanki, może pisanki to jest tak pojęcie takie trochę za niebezpieczne. Może lepiej powiedzieć, że to są jaja. Jaja, bo wtedy, wtedy wszystko pod tym pojęciem się tam mieści. I tam w tych dwóch gablotkach możecie Państwo obejrzeć. Jeżeli chodzi o, o, o świat, no to tutaj jest tak, jakieś tam wyprawy, prawda? Dużo prezentów od znajomych, którzy też gdzieś tam, prawda, bywają i, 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 i już wiedzą, znają, znają moje zainteresowania i zawsze pamiętają o mnie. Są też ludzie w Polsce, którzy mają i około dwóch i pół tysiąca prac. Także moja kolekcja to jest żadna kolekcja.
A ile masz prac tu?
Ja mam około dwustu tutaj prac.